Prawdziwy rape przez Warriora, który był powiedziany, że jest dobry na areny.
A nie, on nie chodzi o słowo dobry, po prostu jego bazowe karty to jest taki RNG, taka losowość, żebyś do... To jest, możesz, wiesz, każda klasa może dostać niesamowity deck na arenie, tylko że musisz mieć po prostu szczęście do tych kart, a Warrior nie ma za dużo dobrych kart. On po prostu miał dobre szczęście, bo on zaczynał drugi i miał coina, wiesz? Akurat, wiesz, to było tak, że akurat ta karta, nie pamiętam, jak się nazywa, ten co dostał buffa tam właśnie, jest genialną kartą, jeżeli zagrywasz drugi.
Tu też.
To jest po prostu perfekcyjna karta na zaczęcie drugim. No cóż, będzie chyba 3-1. Ach. O, Anduin. Zostaję z tą ręką. <laughs> Gramy taunta czy nie? Jak myślicie? Czy trapa po prostu zagrać? Mam ich dużo, mogę chyba zagrać trapa teraz.
Ja bym trapa zostawił do czyszczenia później.
Wychodzi mi... Trap dla mnie... Okej. Wykorzystam mojego trapa jednak. Zapomniałem, że to... Ten też. Jeżeli masz Northside Cleric na cholernym arenie, to Northside jest niesamowitą kartą. A, brakło mu many, żeby wyleczyć, okej. Ale nie mam jak go usunąć. Chyba Drake'a zagramy teraz, co nie? Ja pójdę w Drake'a. Albo nie, przeczekam jeszcze jedną turę, żeby nie zużywać coina, bo coin się będzie liczył jako dodatkowa karta. Bo dzięki temu będę miał 7 kart. Jak zagram Drake'a. Wow, jaki draw engine. Wow, wow. I chyba Drake. No, gram tam. A, tam walić to już. Grajmy dla śmiechu fichów. Jeżeli ma Silence'a, to on jest niesamowicie szczęśliwy.
Proszę, nie mass dispel, nie mass dispel, nie mass dispel. <laughs> Wszystko, tylko nie mass dispel. Mogło być gorzej. O, chyba Silence się zbliża. Silence już się zbliża, już puka do mych kurna drzwi. To by technął sobie Iron Beacon, nie wierzę. Ja bym się na jego miejscu... Hot Steel jeszcze mi kradnie karty, Franca! Jak można mi kraść karty? Po prostu Priest to jest ten, jak to się powiedzieć? Ma być dobra osoba, a on kradnie, to jest złodziej.
Pytanie, jeśli Priest ukradnie sekret, może go użyć?
Tak. Możesz to każdą kartą może zagrać. No, możliwe, to jest dla moje największe ten. Tak myślę właśnie, że Rogue się... Boże! Boże! On sobie za darmo ukradł już 4 karty praktycznie. Ja muszę go wykończyć to szybko. No, to jest na pewno z mojego deku.
Jak mnie Franco... Jeżeli jeszcze raz zobaczę Thoughtsteal, to po prostu się zatłukę. Albo Mind Games, albo cokolwiek, co mnie... Albo Mind Vision. W dodatku jesteśmy w zasięgu cholernego Mind Gamesa. Znaczy tego, Mind Controla. O mój Boże, przekichane, co nie?
Zależy naprawdę od tego, co on wylosował.
Wait. No wiesz, widać, co wylosował, widać. <laughs> To są moje karty. Muszę zastanowić dokładnie tą turę. Nie no, muszę tradenąć tutaj. Tutaj zaatakujemy. Zagramy Elementala. Zamrozimy. Zmienimy turę. Dobrze. Dobrze.
Elemental i Steady Shot powinien być dobrze.
Nie, boję się, wiesz co, boję się Mind Controla teraz. Muszę też brać to pod uwagę. Uleczył się za 12. O, nie daruję mu tego.
Jak on szybko wrócił do pełnego życia prawie że. Broni do boju? Sądzę, że to jest dobry moment, żeby użyć broni.
I jego bić, nie? W niego.
Ta broni w niego wszystko.
Tak, miał być dysk albo Holy, a wyszło tutaj, wyszedł złodziej. <laughs> A Priest jest zabawny. To ta klasa to jest takie... Liczysz na to, że po prostu wyciągniesz jakieś dobre karty. Ja myślę, że powinien tradenąć Drake'a, potem uderzyć tym golemem po prostu we mnie. Nie powinien zagrywać kart. Nie powinien dodawać żadnych minionów. O, dobra, nieważne. Niesamowity draw power ten gościu ma.
O mój Boże. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie, ja jestem z tym okej. Jestem z tym nawet super okej. Tak, właśnie to zrobię. Spellbreaker i po prostu immune.
Nie ma coina, nie ma nas.
Widzicie to?
Ale się feeduje ten questing. What the fuck.
Tak, tylko że teraz boję się jednej rzeczy. I pewnie to teraz zobaczę.
Mind control.
Tak. Pewnie teraz zobaczę dokładnie tą kartę.
Ale silence masz na niego.
Tak, ale... No fakt. Tylko że jest jeden problem. Ja się wytłukłem z karty, nie on. Myślicie, czy go zamrozić i po prostu elementalem zagrać? Nie, dobra.
Wiesz co? Ja bym go zaatakował bezpośrednio teraz z tym Ozem i postawił... Chociaż nie, trapa nie. Bezpośrednio bym go zaatakował.
Niech się cholera męczy.
Ile ma jeszcze kart?
10, ja mam 14, czyli jest naprawdę w świetnej sytuacji. O, on myślał dokładnie tym. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże!
No, trochę wypuścił.
Dawno nie byłem tak happy.
Aczkolwiek jeden trapi, dziękuję.
Właśnie ten trap, o tym mówię.
Atakuj bezpośrednio. Zostaw te miniony.
Nie, właśnie, ja chcę go sprowokować, wiesz?
One i tak padną.
Ja chcę go sprowokować. Dlaczego zabiłem Harvest Golema?
Ale on nic nie zrobi.
Ale nie, chodzi o to, że Harvest Golem po prostu by nie zginął, wiesz? I wtedy ten token by się nie pojawił.
Steady Shota użyłeś? Chyba nie.
Tak, użyłem. Jest dwa many użyte. Uhuhu. To bolało. Dobra, Azure Drake i leczenie. Pierwszy Azure Drake. Z leczeniem poczekamy.
Dużo życia mamy, więc...
Dlaczego ludzie zawsze jak widzą sekret, tak nie boją się w ogóle sekretów? A uleczy go, fajnie. Na 4 HP zapomniałem. Big one.
Czemu nie atakujesz bezpośrednio?
Bo nie mam taunta, boję się. Bóg wie, co się jeszcze może pojawić, wiesz?
Ale ty byś go skończył do tego czasu. Zobacz, ile damage'u byś mu zrobił. Prawie byś go zabił. Steady Shot by ci został tylko na niego.
Cholera, ja muszę poćwiczyć nad matmą.
4, 7, 9, 11. I steady shot w następnej rundzie i byłoby po nim.
Aki nie umie robić matma. To tak to jest właśnie. Aki nie umie robić matma.
Nie, po prostu za bardzo się boisz wystawić karty.
Boże, to jest mój Questing Adventure.
I przez to, że się boisz wystawić, możesz przegrać. Dobra, ale jak nie ma tanka, to...
Wygraliśmy. I tak, ale kurna.
Ale jakby wystawił teraz tanka, to byśmy byli w dupie całkowicie.
Nadal mam leczenie.
Trzeba wykorzystywać te... Tak, ale trzeba wykorzystywać sytuację. Mogliśmy go skończyć wcześniej.
On przegrał tylko ten mecz, po prostu wysrał się z kart jak głupi. Jej, dwie wygrane. Jej. <laughs> Ura.